Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, dziewiętnastego lipca. Imieniny obchodzą Makaryna, Radomiła oraz Ambroży. Może dzisiaj warto tę książkę jeszcze raz przeczytać. Przysłowie: czego lipiec nie doważy, tego sierpień nie dosmaży. Mamy dwieście pierwszy dzień roku, do końca pozostało sto sześćdziesiąt pięć dni. Słońce wzejdzie o czwartej pięćdziesiąt osiem, zajdzie o dwudziestej pierwszej cztery, dzień potrwa szesnaście godzin i sześć minut. Jest to krótszy dzień od najdłuższego o trzydzieści osiem minut i jest dłuższy od najkrótszego o osiem godzin i dwadzieścia sześć minut. dziewiętnastego lipca tysiąc czterysta siedemdziesiątego piątego roku w kronikach występuje Marcin Szwab, dziedzic w Reńsku. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pojawia się informacja o podatku, który jest płacony w Gradowicach. Otóż płacony jest z ośmiu i pół łanów, sześciu łanów sołeckich, pięciu łanów opustoszałych i młyna korzecznika. I ten podatek od młyna jest płacony w dzierżawie dorocznej. Z tysiąc siedemset szesnastego roku pochodzi informacja, że na urząd cechmistrza cechu krawieckiego w Wielichowie został wybrany Kazimierz Młynkowski. To wszystkie informacje z dziewiętnastego lipca. Dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie. Zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Zapraszam do subskrybowania. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pozdrawiam.